Zakochali się w trzydziestkach. Jak wiecie, u nas w branży tematy nie rozwijają się w ciągu tygodni czy dni, raczej w ciągu lat. Uwielbiam to, co robię, spotykam cudownych ludzi, świetnych klientów mamy, którzy...
Ciebie.
Aż mi się łezka zrobiła wokół, no.
Piotrze, kolejny tydzień w trasie. Gdzie byłeś tym razem i z jaką wiedzą do nas wracasz?
<laughs> 3 dni delegacji, więc krótka delegacja w tym tygodniu. Tak zresztą jak się umawialiśmy. W tym tygodniu pierwszy etap to był wyjazd 3 samochodów z firmy 10 osób na targi do Krakowa. Dalej już odłączałem się od ekipy z częścią osób i miałem delegację po klientach plus pewne nowe koncepcje, pewne nowe satelity, które chcemy ściągnąć do firmy, więc nowe pomysły. I tak zeszły nam 3 dni.
Dobrze. Targi Symas w Krakowie. Skąd w ogóle pomysł, żeby wrócić tak naprawdę na targi? Bo wiem, że nie byliśmy.
Nie byliśmy na targach, nasza firma na targach się nie wystawia. Wychodzimy z założenia, że staramy się korzystać bardziej z reklamy szeptanej, czyli żeby klienci nas sobie polecali i do nas wracali, niż żebyśmy zdobywali ich poprzez pokazywanie się trochę w taki sztuczny sposób podczas targów. Tym razem gdzieś tam troszeczkę zaryzykowaliśmy, stwierdziliśmy, że mamy czas. Połączenie pionów pozwoliło nam wygenerować trochę wolnego czasu, to co mówiliśmy na ostatniej rozmowie o synergii między pionami podczas w ogóle naszych ostatnich rozmów. Więc ta synergia pozwoliła nam wygenerować trochę czasu i pojawić się na tych targach. Na pewno ciekawe doświadczenie, coś innego dla nas.
Czemu nie?
Czemu nie?
Tak, można też było zobaczyć, jak inne firmy działają i zobaczyć, czy coś w ogóle nowego mają.
Tak, okazja spotkać klientów. My u klientów jesteśmy, więc tak naprawdę są to po prostu kolejne spotkania, tylko że w innej aranżacji. Można spotkać inne firmy. Bardzo dużo firm było zainteresowanych kooperacją z nami, co było chyba takim największym zaskoczeniem podczas targów, bo naprawdę tłumy firm przychodziły na nasze stanowisko rozmawiać o kooperacji, podpytywać się o to, jak możemy razem współdziałać na rynku. Ciekawe takie Zachowanie, behawiorystyka firm, której się nie spodziewaliśmy absolutnie. Targi generalnie uważam, że z naszej strony udane, aczkolwiek jako same targi, no gdzieś ten koncept targów troszeczkę inaczej wygląda niż jeszcze 15 czy 20 lat temu, przed dobą tak rozpowszechnionego internetu, social mediów i całej reszty. No, żeby coś nowego osiągnąć, coś nowego zdobyć, trzeba działać w inny sposób. Jak będziemy ciągle robili w ten sam sposób, to będziemy osiągali podobne efekty.
Zgadza się. To przejdźmy do kolejnego etapu. Jesteśmy po testach linii granulacji.
Tak. Jest to kolejna linia granulacji, którą dostarczamy my bezpośrednio dla klienta na w naszej karierze, więc mamy już swój team wyszkolony, jeżeli chodzi o uruchamianie granulatorów. Nie mówimy o tym, że wiemy, jak je zamontować, wiemy, jak je policzyć, jak to wszystko złożyć w całość razem z automatyką, z elektryką, z parą wodną i całą tą obsługą w koło. Także kolejne zadanie za nami. Kolejny raz jest to linia 30 ton na godzinę, więc linia, która jest optymalną linią, jeżeli chodzi o polskie warunki, co widzimy od lat. Polacy tak naprawdę chyba zakochali się w trzydziestkach, możemy tak to powiedzieć. No i wszędzie, gdzie jest możliwość, no i skala biznesu, no mamy taką skalę biznesu w Polsce, że mamy coraz więcej pojedynczych przedsiębiorców, którzy montują linię 30 ton na godzinę pod własne potrzeby. Czy to będą linie sypkie, czy granulowane, no ta trzydziestka przy kalkulacji tonogodziny, ile złotych kosztuje ta tonogodzina wydajności, no jest optymalnym wyborem i najłatwiej jest iść w tym kierunku.
Dobrze, czy ta linia granulacji to jest nowa linia u naszego kontrahenta, czy już korzystał z niej?
Nie, jest to nowa linia. Jest to firma, która dotychczas produkowała paszę sypką. Przy budowie zakładu nowego, który przejął z mniejszych, starych zakładów wydajność, no i przede wszystkim jakość. Tam chodziło o poprawienie jakości, zbudowanie mikrodozowania, czyli przejście z mieszalni pasz na wytwórnię pasz, żeby można było praktycznie wszystkie komponenty wymieszać samemu i z nich wyprodukować paszę pod dokładnie taką recepturę, jaką oczekuje klient i zespół żywieniowy, który jest wkoło klienta. Plus druga rzecz, żeby można było drobnymi rzeczami móc dobrać recepturę i jakość paszy do tego, co dzieje się na kurnikach. Nie oszukujmy się, ale dzisiaj ten wyścig zbrojeń, nazwijmy go tak, jeżeli chodzi o żywienie zwierząt w Polsce, gdzie przypominam, że Polska jest numer 1 w Europie, jeżeli chodzi o drób, jest bardzo silny.
Nie tyle walczymy między sobą w Polsce, co walczymy chyba z całym rynkiem europejskim i go zdobywamy. To będzie może łatwiej powiedzieć, bo walczyć to walczyć, ale zdobywać ten rynek to jest druga rzecz. Ciągle rozbudowujemy ten polski rynek, nasi klienci go rozbudowują, my ich supportujemy w tej możliwości rozbudowy i trochę tak jak na olimpiadzie, no jak będziesz ty biegł, dla ciebie paręnaście sekund w biegu na 10 km nie będzie jakimś wielką katastrofą. Dla mnie parę minut w biegu na 10 km też nie będzie katastrofą.
Tak, może być.
Dla olimpijczyka setna sekundy czy jedna sekunda będzie czymś, co może go zrzucić z pierwszego miejsca. I to samo się trochę dzieje u nas w branży. Ciągle liczymy FCR, ciągle patrzymy na to, co możemy lepiej uzyskać, albo tą samą jakość paszy, ale przy mniejszych kosztach, czy mniejszej ilości kilowatów, mniejszej ilości urządzeń transportowych i tak dalej, przy mniejszym zużyciu matryc, rolek, no wszystkich kosztów, bądź przy tych samych kosztach lepszej jakości. To jest cały czas walka z tym, żeby kolejny punkt optimum przenosił się dalej, żeby ta optymalność była ciągle na coraz wyższym poziomie.
Tak, to też daje nam taki obraz, że taki stereotyp, że rolnictwo to już nie jest takie tylko rolnictwo, tylko to już jest biznes.
To jest biznes, to jest jedna rzecz, to jest taki prawdziwy biznes, bo kiedyś mówiło się o tym, że jak wyjdzie, to wyjdzie, jak nie wyjdzie, to nie wyjdzie. I zawsze było bardzo dużo, zawsze można było znaleźć na każde rozwiązanie problem. Dlaczego miałoby coś nie wyjść? Bo to pogoda, bo to nie takie kurczaki, bo nie taki kurnik, bo nie takie słońce i tak dalej. Dzisiaj próbują przedsiębiorcy bardziej osiągnąć to, by to od nich zależało, czy dany chów wzrośnie, czy dane pogłowie świń będzie przynosiło zysk EBITDA, czy nie.
Dobrze. A testujemy też nową linię higienizacji do paszy sypkiej.
Tak, mamy kolejną implementację u klienta, u klientów na rynku. U jednego z klientów założyliśmy higienizację paszy sypkiej. Jest to fajny kierunek, dlatego że coraz częściej widzimy przy niosce głównie wpływ właśnie drobnoustrojów, mykotoksyn czy innych rzeczy, które znajdują się w zbożach w paszy sypkiej na rozwój kurczaków, na nośność, jeżeli chodzi o jajka, jeżeli chodzi o pisklaki, to na zarodek, który jest w jajku, na jego obumieranie w którymś dniu. Więc myślę, że kierunek higienizacji paszy sypkiej jest to bardzo dobry kierunek. Byliśmy na obiekcie, oglądaliśmy, jak ta instalacja realnie pracuje, jakie są wydajności. No, jesteśmy zadowoleni. Myślę, że rynkowo dla klientów mogę podpowiedzieć, że jest to bardzo dobry kierunek, jeżeli chodzi o rozwój takiego, jak powiedzieć teraz, biznesu high-techowego podejścia do produkcji paszy.
Dobrze, czyli tak naprawdę Wenglorz jest gotowy na dostarczenie takich rozwiązań dla klientów.
Oczywiście, oczywiście. To jest kolejna implementacja bardzo udana. Mamy już to wystandaryzowane u nas, jeżeli chodzi o podejście do punktu rosy, który jest taką rzeczą, o której się bardzo mało rozmawia, dlatego że mając filtry HEPA, przez które zaciągamy powietrze do chłodnicy, bardzo często występuje problem z nagrzewaniem powietrza i jego schładzaniem, co powoduje punkt rosy, no i występowanie wody tak naprawdę w instalacji. Ten temat mamy jakby już rozpoznany od dłuższego czasu, tu poprawnie pracuje, wiemy jakie sprzęty, jak podpiąć, żeby to wszystko miało wymierną korzyść dla klienta.
Okej, przejdźmy dalej. W tym tygodniu też odbyło się spotkanie pod tytułem Szukamy inspiracji.
Tak, mieliśmy spotkanie na Śląsku, w Świdnicy dokładnie, gdzie rozmawialiśmy z potężną firmą, która jest z naszej branży, bo z naszej branży, chodzi mi o branżę jako o spawalnictwo i pracę przy metalach, projektowanie 3D, wykonywanie maszyn, urządzeń też do branży agro, aczkolwiek ta firma robi inne elementy, robi pojedyncze elementy wielkogabarytowe. U nas w firmie głównymi blachami, które my używamy, to są trójki, czwórki, szóstki, ósemki, dwunastki. Przy konstrukcjach to są 35 maksymalnie. Przy kołach to mogą być 60, a tam w tamtej firmie oni tak naprawdę rozpoczynają pracę od setek, mają wiele kęsów po 200 mm, tną to wszystko na takich starodawnych wypalarkach, przygotowują dość precyzyjne urządzenia, ale bardzo wielkogabarytowe. My byliśmy świadkami, jak na części urządzenia, na dosłownie w rogu stało 8 spawaczy i wykonywało elementy. Więc elementy, które ważą po 120, 150 ton, no i które jest naprawdę ciężko przewieźć. Pozwolenia, żeby móc to wywieźć, transport na przykład jednego z urządzeń 28-dniowy na odcinku kilkuset kilometrów. Także coś ciekawego, zobaczyliśmy coś innego, powiedzieliśmy o naszych przemyśleniach, jeżeli chodzi o naszą firmę, czym my się kierujemy. Zobaczyliśmy coś nowego w tamtej firmie. No głównie chodziło o to, żebyśmy pokazali, jak nasza firma jest poukładana. Firma chciała zobaczyć, jak można ułożyć swoje działania, żeby być efektywnym. No a my byliśmy bardzo ciekawi tego, żeby zobaczyć te gabaryty, bo to było coś, co rzadko można spotkać.
To na pewno. Miałeś też rozmowy o wpływie receptur na żywienie zwierząt. Jest to, powiedzmy, to trochę pasuje do naszej branży, no ale tak naprawdę nie jest.
Mieliśmy rozmowy na temat receptur i chodziło o żywienie zwierząt, ale głównie chodziło o to, jak ten proces produkcji tej paszy zmienić pod receptury. Dlatego, że bardzo często klienci oczekują od nas, żebyśmy im pomogli w ułożeniu receptur, żebyśmy im pomogli dobrać tak różne związki, które wchodzą w skład, substancje, które wchodzą w skład paszy, żeby niektórych produktów nie było za dużo, innych nie było za mało, żeby można było tak dobrać wydajności poszczególnych urządzeń, żeby na przykład w przypadku dozowni i wagi nie było sytuacji, w której na przykład waga jest wystarczająca, jeżeli chodzi o jeden batch mieszarki, ale jest niewystarczająco duża, żeby korzystając na przykład z 30-40% kukurydzy, które sypią się na jedną stronę tej wagi, całość tego materiału przyjąć. Dlatego, że stożek usypowy, który w tej wadze się zbiera, po prostu się usypuje przez wagę. I teraz chodzi o to, żeby tak przewidzieć cały ciąg technologiczny i tak przewidzieć proces produkcyjny, żeby takich błędów projektowych nie popełniać. My tych błędów nie popełniamy lub popełniamy bardzo mało, są to wyjątkowe sytuacje, aczkolwiek nie możemy spoczywać na laurach. Musimy zawsze, jak tu się śmiejemy, mieć czapeczkę w ręku pokory, no i patrzeć na to, żeby zmieniający się rynek i to, że receptury dzisiaj mają bardzo często po ponad 40-50 komponentów, technologicznie za tym nadążać. I stąd spotkanie, kolejna taka satelita, czyli właśnie to żywienie, żebyśmy mogli bardziej chwycić i zoptymalizować nasze produkty. My głównie idziemy w tym kierunku, żeby nie tyle instalacja oczywiście musi być optymalna cenowo, ale żeby ona była tania, możemy ją kupić tanio lub z niej użytkować tanio. Taniość całej instalacji plus produkcja wynika z wolumenu. Jeżeli kupimy na przykład samochód, którym będziemy robili w ciągu roku 2000 km, to będziemy patrzyli na cenę samochodu i na spalanie. No bo to spalanie może być nawet 20 czy 25% wyższe, ale to się ma nijak do tego, że samochód był tańszy załóżmy o 30%. Odwrotnie, jeżeli na przykład będziemy mieli samochód, którego będziemy używali jako taksówka albo jako samochód służbowy. Tam cena ma mniejsze znaczenie, dużo większe ma gwarancja, no i zużywalność się komponentów, tak, oraz właśnie spalanie.
Serwis, całość.
U nas spalaniem są kilowaty, u nas dokładnością, serwisem jest dokładność usypywania się poszczególnych bardzo drogich komponentów do paszy. Tak jak przed chwilą rozmawialiśmy, i czasy, czyli takie dobieranie zbiorników operacyjnych między urządzeniami procesowymi oraz takie dobieranie ilości urządzeń dozujących do wielkości wag, żeby cały proces szedł kanbanem bardzo płynnie, nie było możliwości jakichkolwiek przestojów. No bo jeżeli cała fabryka czeka na jedno urządzenie, okazuje się, że usypanie się 2 czy 3 kg zatrzymuje fabrykę wartą nierzadko 100 milionów złotych.
Dobrze. Mamy też dziś piątek, czyli odprawy. Jak Ty traktujesz odprawy w naszej firmie? Czy jest to bardziej podsumowanie bieżącego tygodnia, czy może spotkanie w sprawie nowych pomysłów?
Tak naprawdę przy odprawach, jakbyśmy teraz sobie tak pomyśleli, jak powinna wyglądać odprawa, mamy 3 punkty. Trochę jak praca przy wypadku samochodowym. Jeżeli jest w porządku, nie poruszamy tego tematu. Jeżeli jest coś nie w porządku, no to zajmują się tym kierownicy, dyrektorzy. Jeżeli jest coś, co się zaświeciło na czerwono, czyli duży problem, no to wtedy ja biorę udział w odprawie i ja tak rozumiem odprawy. Odpraw, w których ja muszę wziąć udział, praktycznie nie ma. Mamy tak zgrany zespół, że bardzo dobrze radzi sobie z problemami i naprawdę niezwykle rzadko jest sytuacja, w której ja muszę wziąć udział w odprawie. O to dziękuję swoim zespołowi i dyrektorom, i kierownikom, i każdemu z pracowników, którzy od samego dołu tworzą jakość naszych rozwiązań i produktów. Jeżeli chodzi ogólnie o odprawy, to mnie bardziej interesuje przyszłość niż przeszłość. Przyszłość się wydarzyła, możemy oczywiście z niej wyciągnąć wnioski i potem może być ewentualnie odprawa na temat tego, co się wydarzyło, jakaś korekta, zmiana, optymalizacja, ale głównie będziemy patrzyli w przyszłość. Zamykamy tydzień, patrzymy, jakie są wyniki, ewentualnie właśnie jakaś drobna korekta, co można było poprawić, jakieś dobre pomysły na przyszłość i jazda z nowymi tematami, czyli to, co będziemy robili w nadchodzącym tygodniu, za 2 tygodnie, 3 tygodnie.
Okay, tak podsumowując ten tydzień, udany?
Bardzo. Ja jestem bardzo zadowolony. Mamy 2 kierunki działań, w którym chcemy iść. Mamy nową linię produkcyjną, którą byśmy chcieli rozwijać na rynku polskim. Jest bardzo ciekawy pomysł i tak naprawdę on został zainspirowany 2 lata temu, rok temu go rozwijaliśmy. Dzisiaj mamy możliwości, żeby go można było już ubrać w jakieś rysunki i to jest temat, który jest mega ciekawy, ale też trudny. Jak wiecie, u nas w branży tematy nie rozwijają się w ciągu tygodni czy dni, raczej w ciągu lat, więc myślę, że te 2 lata to był dobry kierunek działania, no i dzisiaj możemy to w końcu zacząć materializować w formie projektów. Oparcie o to żywienie, o którym rozmawialiśmy przed chwilą, świetny kierunek, jestem mega zadowolony. Fajny czas ludzi naszych na targach, gdzie mogli się poznać z rynkiem, właśnie z tą ilością firm, która do nas trafiła, z propozycją kooperacji, także uważam, że bardzo ciekawy tydzień i tak naprawdę czekam na odprawę, na której dzisiaj będziemy ustalali co w kolejnych tygodniach.
Dobrze, tu już tak naprawdę nie mam więcej pytań, aczkolwiek mamy dwa pytania od naszych widzów, obserwatorów. Pierwsze pytanie, Piotrze, do Ciebie jest takie. Czy nie boisz się zostawiać firmy na tak duże, długie delegacje?
Z tym zespołem, który mam, absolutnie.
Piękna, dobra <laughs> odpowiedź.
Absolutnie nie. Tak. I trochę się bałem pytania, bo nie wiedziałem, jakie będzie.
<laughs> Tak miało być.
Tak, bardzo się cieszę z tego, że mnie wyrywacie ze spotkań czasami albo z rozmów i mogę dzisiaj chociaż mieć długie spodnie. Tak, było chłodniej rano, więc założyłem długie spodnie, więc jestem dzisiaj bardziej przygotowany w ogóle do wywiadu. Druga rzecz, jeżeli chodzi o Olsztyn, tutaj jestem często. Ja chciałem też podziękować w ogóle dla zakładu produkcyjnego. Taka moja może indywidualna dygresja w tym momencie, dlatego że na zakładzie produkcyjnym w ciągu roku jestem łącznie może kilkanaście godzin. Tam mam zaufanych ludzi, mam świetną ekipę kierowników produkcji, mam bardzo efektywną dyrektor produkcji i tak naprawdę ja nawet bym sobie nie pomyślał o tym, czy ja mogę jechać w delegację, czy nie i czy mogę zostawić firmę, czy nie. Jakby takie coś nie istnieje w mojej głowie. Ja po prostu wiem, że mogę jechać, bo mam za sobą tak żołnierzy, którzy wiem, że mnie nie zawiodą i zrobią wszystko, co będą mogli.
Siadasz i jedziesz.
Oczywiście nie zawsze możesz osiągnąć sukces, ale wiem, że zawsze zrobią wszystko, co mogli, żeby to wszystko poszło w dobrym kierunku. Jeżeli chodzi o teren, jest bardzo podobnie. Mam tam ludzi, gdzie ja na radach budowy mogę być gościem, zarządzają wszystkimi problemami, dyrektor realizacji wyjeżdża w delegację, żeby porozmawiać z nimi, spytać się, co może pomóc, jakich narzędzi im dostarczyć. Czy to będą software'y, komputery, czy klucze dynamometryczne, już nieważne, dźwigi, to mnie coś miękkiego czy twardego, jeżeli chodzi o narzędzie. Mamy kierowników montaży, project managerów, którzy zarządzają też całymi tymi obszarami, więc absolutnie nie martwię się o wyjazdy w delegacje. Uwielbiam to, co robię, spotykam cudownych ludzi, świetnych klientów mamy, którzy mają naprawdę tak potężne wizje, że spotkania z nimi to są jedne z fajniejszych chwil w życiu.
Dobrze. A drugie pytanie, które tak naprawdę dostaliśmy kilka takich pytań. Co możesz nam powiedzieć o sytuacji, o rzeczach, o których rozmawialiśmy ostatnio na spotkaniu, czyli tych dwóch rozwiązaniach dla klienta, który szukał rozwiązania i pytał się o nas o zdanie, a drugi temat różnica cen.
Mhm. Różnica cen, czyli skąd to się w ogóle wzięło, tak?
Tak. I czy już zostało to jakoś wyjaśnione?
Oczywiście, zakres. Zakres, jeszcze raz zakres. Powtórzę w takim bądź razie jeszcze raz. U nas było 5 przęśników łańcuchowych, u konkurencji były 3 przęśniki łańcuchowe. My zaprojektowaliśmy konstrukcję wsporczą pod 5, pod całość, pod 5 tych urządzeń.
Po całości.
Konkurencja założyła konstrukcję wsporczą tylko pod część pierwszego urządzenia. Nie wiem, czy był błąd kalkulacyjny, czy miało to być jakieś przeoczenie, nie wiem, skąd to wynika.
Raczej trudno, żeby był to błąd. No 110 metrów to 110 metrów. Jeżeli chcemy położyć coś, co ma 110 metrów, to potrzebny do tego konstrukcji wsporczej, która ma 110 metrów. A to wszystko multiplikowało kolejne rzeczy, czyli właśnie BHP, bariery wzdłuż, to multiplikowało montaże, większą ilość słupów wsporczych, większą ilość fundamentów, dłuższe kable, a za tym idzie rozwój automatyki.
Mhm. Mhm. Czyli tak naprawdę oferta nierówna ofercie, więc nie ma co tutaj.
Absolutnie, to jest nieporównywalne.
Mhm.
Tak.
A ten drugi temat już tak jak już rozmawialiśmy, już się rysuje, tak? Dla klienta.
Mówimy o mikrodozowaniu.
Tak.
Tak, tam klient ewidentnie chce iść w tym kierunku, żeby zwiększyć wydajność zakładu. Wiemy o tym, że mamy dwa kierunki zawsze działania. Mamy koszty ogólnozakładowe w firmie i teraz możemy zrobić tak, że żeby uzyskać przy podwyżkach cen energii, paliw, komponentów, które używamy w firmie, specjalnie nie mówię o pensjach pracowników, dlatego że pensje pracowników bardzo często w firmie są na piątym czy szóstym miejscu w piramidzie kosztów i tutaj nie powinniśmy tego tak naprawdę ruszać.
Mhm.
To jest jedna rzecz. Druga rzecz, bardzo często dzięki temu, że ktoś zarabia pieniążki, może się rozwijać, mieć święty spokój, może być go stać na zajęcia dla dziecka i to powoduje pewien komfort tej osoby, który jest przenoszony wprost do firmy.
Mhm.
Osoba, która ma komfortowe życie prywatne, będzie spokojna, skupiona w firmie. I dlatego ja często powtarzam, że nie uważam, że jest work-life balance, dlatego że dla mnie mówienie o tym, że ktoś będzie miał źle w domu, będzie miał super w firmie, albo będzie miał źle w firmie, będzie miał super w domu, bo to jest balans.
Mhm.
Tu jest źle, to tu musi być dobrze. Ja uważam, że jest synergia. Jeżeli tu jest dobrze, to i tu jest dobrze. Dlatego ja zawsze powtarzam o tym, żebyśmy się kierowali synergią. W tym przypadku, tak jak powiedziałem, są dwa punkty. Albo możemy obniżać koszty,
Mhm.
albo możemy podnosić obroty. Ja uważam, że powinniśmy iść w kierunku podnoszenia obrotów, czyli rozwadniania kosztów stałych. W tym przypadku firma chce iść w kierunku właśnie z jednej strony podnoszenia obrotów, dlatego że będzie miała więcej dostępnych produktów pod dane grupy klienckie, więc będzie mogła ściągnąć więcej klientów, tym samym wydać im więcej produktów, a z drugiej strony skorygowała koszty, które wynikają wprost przez automatyzowanie produkcji, a przez to, że będzie więcej produkcji, to osoby po prostu będą przeniesione w inne miejsce.
Mhm.
Zachowujemy etaty, poprawiamy kulturę pracy, poprawiamy jakość produktu, dlatego że jest automatyzacja dozowania poszczególnych miligramów, gramów komponentów, gramów, kilogramów, bo z tymi miligramami może przesadziłem, i za każdym razem mamy ten sam produkt.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czyli to, co mówiłem ostatnio, u nas w firmach, z którymi my współpracujemy, u naszych klientów, naprawdę jest fokus na pracownika. To bardzo jest brane pod uwagę przy każdej jednej rozmowie ze mną. Może być tak, że to nie jest odczuwane na zewnątrz, ale podczas tych spotkań, gdzie jest rozmowa o rozwoju firmy, jest to bardzo brane pod uwagę i właśnie dwa kierunki.
Mhm.
Jak obniżyć koszty, ale procesowe, produktowe i jak podnieść wolumen.
Super. Dobrze, to dziękuję Ci, Piotrze, za tą rozmowę.
Dziękuję za zaskoczenie dwoma pytaniami na koniec.
Uważam, że <laughs> mówiłem, że będą pytania. Tak więc...
Tak, miało być pytanie jak delegacja, ale spoko. <laughs>
<laughs> No ale to tak, bo tak uśpiłem trochę Ciebie i...
Czekasz, mi się łezka zrobiła wokół, no.
No, dobrze, dobrze. No tak więc życzymy Ci miłego weekendu.
<laughs> Dziękuję.
Sobota tak, jeszcze trochę pracują, cały niedziela odpoczynek.
Tak, sobota pracująca, czekam na raporty z firmy, będę mógł spokojnie usiąść i przejrzeć. A niedziela tak wolna.
Super, dobrze. To dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję i zapraszamy też do zadawania pytań, bo na pewno je zadamy. Dziękuję.
Straszne.